Patrz, co ja mam, patrz, co ja mam. Patrz, <laughs> nie gadaj, że poleci za ręką. Fafik, Fafik.
Go on, get it.
Fafik, daj rączkę, daj. <laughs> Nie wierzę w to.
Who's a good little dog?
Kisnę, kisnę. Mieliście nazwać pieska, ale że nie było dużo jakoś tych propozycji, to stwierdziłem, że nazwiemy naszego pieska Fafik.
Oh boy, that's disconcerting.
Także Fafik zostaje. Przepraszam pana bardzo, przepraszam pana bardzo, chce pan siekierą? Ej, w ryj. <laughs> Bier go, Fafik!
Okay, go.
Bier go, Fafik! Tak jest, dobrze, Fafik. Siekierą prosto w ryj. Tak jest, elegancko, elegancko, elegancko siekierą w ryj. O, kubasa. Om, nom, nom. Dobra. O! I siekierą prosto w ryj. Proszę bardzo, to dla ciebie. Okej, popchnij.
<sighs> It's gotta be this way.
Dobra.
Could you be any more squeaky?
Popy o, no tak, no oczywiście, przecież jak żeby inaczej. Po cichutku, po cichutku. Na paluszkach, bo ich tam pełno jest.
There's a light back there.
O.
That's gotta be the exit.
Okej. Idziemy tu.
Got challenging.
O, o. Restricted area, employees only. No chyba nie włączy się alarm, co?
Oh shit!
No o, oczywiście, że się włączy.
Run, buddy, run!
Dobra, gdzie biegniemy? Biegnij. Okej, dobra. Yy, biegnę, biegnę, biegnę.
Shit, shit, shit.
Yy, biegniemy, biegniemy szybko.
And there goes that unbreakable glass. We gotta go, buddy.
Andrzej, dawaj, biegnij.
Let's get out of here.
Pizg siekierą. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Uwaga, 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 uwaga. Pizg, oj, nie, au, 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 nie gryź mnie. Nie wolno mnie gryźć, ej.
Now I know that hurt.
Ała, ała, mam sześćdziesiąt życia tylko.
Huh, Freddy?
O, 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 o. Piesku, piesku, Fafik, biegnij, uciekaj, biegnij, uciekaj, Fafik. Pizg siekierą, Fafik, uciekamy. Pizg siekierą, pizg siekierą.
I know that hurt, Freddy.
Fafik, uciekaj. Fafik, uciekaj, spadaj. I. Dawaj, biegnij, Andrzej, nie zatrzymuj się.
I hope you know where you're going, buddy.
Tam bierzemy. Fafik, mam nadzieję, że wiesz, gdzie biegniemy. Uwaga i pizg, tak jest. I pizg siekierą, pizg siekierą. Dobra, uciekamy. O, siekiera mi się zniszczyła.
Dang it!
Biegniemy.
Ah, they just keep coming! A sewer.
Okej, dobra, dobra.
Oh, save me, Ninja Turtles.
O, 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 o. Biegniemy, Andrzej, ale masz biegnąć, Andrzej, a nie się zatrzymywać. Czekaj. O, maczeta. U, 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 u. Maczetą.
Nice to meet you, Fred. Come on, legs, go faster.
Okej. Pewnie jak to będziecie oglądać, to się będziecie zastanawiać, dlaczego Paweł tak sapie, nie? O, czekaj, czekaj, czekaj.
Ah, shit.
E, e, e. Uh, uh.
Gotta get over there.
Okej, musimy tu przejść. Dobra. Zombiaki będą spadać. Zombiaki będą spadać. Co? Czekaj, Andrzej, czekaj. Dlaczego? What?
Oh!
Ej, dlaczego nie przeszedłem? Co? Ja przecież byłem na końcu!
Oh my gosh, that was some madcap shit.
Ty, co tu się odwaliło, Andrzej?
<laughs>
Przecież, ej, byłem na końcu!
Hey, I'm glad you moving there, buddy.
Halo, byłem już tu!
Huh? You really saved my ass back there.
What?
Woo, we gotta be careful, buddy.
Jak to się stało, że...
People are shaped by their environment.
Nara. Bye bye.
So, if we spend too much time in sewers, we are gonna become boots.
No, dawaj. Dlaczego przechodziliśmy tu po tej tej i stan... What? Okej, okay, nieważne. Dobra.
Side of forty-third, about a couple miles from the gas station.
I Kraków pizg. Tak jest, ale fajnie się łeb rozbryzgł. O, to sobie weźmiemy.
I think.
O, ale mam ten. Mamy już kałacha. To jest ten sam. Dobra. O! <laughs> Spadłaś z nieba? Oczywiście, że spadłaś z nieba. Siemka. O, a tu co mamy? Dawaj, Fafik, atak! Pizg w plecy, pizg w łeb, pizg w łeb. Tak jest, elegancko. To jest dobrym pieseczkiem, to jest dobrym pieseczkiem, ty jesteś dobrym pieseczkiem, tak jest.
Who's a good boy?
Dobry piesek. Oh no! Pewnie wstaną na sto procent. Fafik, jesteś gotowy?
A bulletproof Freddy? Now I've seen everything.
Mówiłem, że wstaną. Dawaj, Fafik. Targaj go.
Attack!
Targaj go. Tak jest. Czekaj, ci wstaną. Pizg. Pizg. W razie W. Dawaj go. Targaj go.
Get him, buddy.
Tak jest, dobry piesek. Pizg w rękę. Pizg w rękę. Pizg, pizg. O, nie wyszło. Pizg, ej. Pizg. Ej, no co jest z tą? Nie mogę. I. O, maczeta się zepsuła.
Great, fantastic!
Dobra.
This ain't working. We gotta team up here, buddy.
I co, dostał tylko w ryj raz? I tyle? Dlaczego ty tu leżysz? No ja ci pomogę, czekaj. Ech. I, o, nara. <laughs> Osiągnięto po...
Oh, you know, it's wild, buddy.
Uuu, znowu ich tu trochę jest.
Every person I meet wants to rip my head off one day.
Ręce do góry, bo strzelam. Znaczy najpierw strzelam, później ręce do góry.
Every single person. Hundreds of them, thousands.
O, o.
And that's all because of just one person.
Od, od, odejdź.
Huh.
Nieładnie tak. Nie, nie do mnie tak.
Patient zero.
Nu, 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 nie do mnie tak.
Motherfucker.
O, o. Czekaj. Nie do mnie tak mówię.
Good dog.
Mina, granat, koktajl, granat zaczepny. O, ale to możemy tylko ten granat zrobić na razie, okej. Pyk, elegancko, czekaj. Okej. Cyk, jeden granat, elegancko. Uuu! Nie klapek!
I did a stretch in Dundas. Not for one of the cool crimes, though. I was in for, for fraud.
Dwururka Andrzej. To to ja rozumiem.
Theft of charitable...
Fafik! Do ataku!
Bite him!
Bierz go, Fafik! Bierz go! Dobry piesek! Tak jest, targaj go! Targaj go, Fafik! Ej, yo! <laughs> Yo! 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 Siemandero trzy pięć zero, Fafik, co jest? Nie wiesz, gdzie masz iść, Fafik? Fafik, patrz! Fafik, atak!
Get him, boy.
Do ataku! Złap go za nogę! Za nogę go bierz! Tak jest, dobrze, Fafik! Ej!
Ooh, I am good.
No i elegancko, Fafik, dob dobry piesek z ciebie jest. Co? Uuu! Oj, Fafik! Tu się będzie chyba działo, co? Bo beczka wybuchowa jest.
Pizg! O, o! Fafik! Fafik, uważaj, granata rzucam! Fafik, uważaj! No! Pięknie!
And stay down!
Tak jest! Fafik! Do ataku! Bier tam ich!
Sick 'em, boy.
Bier! Bier ich, Fafik! Bier ich! Pięknie! Dobry piesek! Fafik, zobacz, co mam! Fafik! Fafik! Ale no nie sikaj teraz! Fafik, patrz! Fafik, patrz! Patrz, co ja mam! Patrz, co ja mam! Patrz! <laughs> Nie gadaj, że poleci za ręką! Fafik! Fafik!
Go on, get it.
Fafik, daj rączkę! Daj! <laughs> Nie wierzę w to!
Who's a good little dog?
Kisnę! Kisnę! Fafik! Fafik! Jit!
Go on, get it.
Bier, Fafik! Aport! Dobry piesek! Dobry piesek!
What a good dog.
Dobra, Fafik, atakuj tamtego ciula. Do ataku, Fafik!
Get him.
A ja się zajmę tym. <laughs> Bye, bye! Uwaga! Okej. Dobra, Fafik, idziemy powolutku.
Quarantine wall.
Fafik, do ataku!
Some of my construction buddies thought they'd hit the big time getting on this contract.
Fafik!
Four and a half million tons of concrete, and it did precisely jack shit.
Ej, ile? What? Ty, ile będzie musiał dostać? O, o! O, o! Czekaj! O, o! O, o! Stop! Pięknie, Andrzej! Dobrze. Dobrze.
Way to go, buddy!
Dobrze, Fafik, pięknie. Dobry piesek, tak jest, nasikaj na nich. Tak jest, Fafik, sikaj na nich. Targaj go, tak jest, o tam na górze stoi. Targaj go, Fafik. Bier go, bier go.
Go get him.
Ale dwa razy pięknie nie trafiłem. Dobrze, Fafik. Targaj ich. Hello?
We're still on the right track.
Przepraszam bardzo.
Come on, buddy.
Ja szukam jednego z... O, czekaj, granat, bo nie mamy żadnych. Elegancko, granat się przyda. Co tu, co tu mamy? Tu nie mamy nic. Fafik, bądź gotowy, bo tu się będzie działo. Fafik... O! I! U! Ha, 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 ha.
Go, bite him!
Z bagażnika wyszedł! Nieładnie tak mnie straszyć z bagażnika, ty. Dobra, Fafik. Bieremy ich. Dobrze. Można cztery razy nie trafić? Można, oczywiście. Można, Andrzej. Idziecie do mnie? Dobra, czekajcie, ja sprawdzę sobie skrzyneczkę. O. Pyk, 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 pyk. Dobra, i teraz możecie iść. To teraz tak, skałacha, trzy, dwa, jeden, strzał. Uuu, uuu, uuu.
Gotcha.
Andrzeje, co tak po kilka strzałów wytrzymujecie? Pół, pół, pół. O, tamten pewnie wstanie, czekaj i pyk. Ej, naprawdę? Za pierwszym razem, Andrzej, za pierwszym razem trafiłem, za drugim nie?
Good dog!
Przygotuj się. O. <laughs> <laughs> Tasa, tasa, tasak, zaraz dostaniesz w ryj. Tasakiem, tasakiem, prosto w głupi ryj.
Maybe that was a little excessive.
<laughs> Tasak, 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 prosto w zombie ryj. No, tu. O, ty, what? Co to było? Ej, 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 ej! Nie ma tak, kurde. Nie ma takiego tego.
There's a good boy.
Nie ma tak, nie ma tak. Kurde, ale mi życia zabrali, Andrzej.
Busting through a perfectly good fence?
O, o.
Freddy, that is offensive. <laughs> Jesus Christ, I'm good.
Ile razy, Paweł, nie trafisz, co? Ile razy, Paweł, nie trafisz?
There's a good boy.
To było dobre. Chciałem się pobawić tasakiem i nie wyszło mi. No. Ile będziecie wytrzymywać? Co się z wami dzieje, Andrzej? Przepraszam pana bardzo. Którędy to jest prosto? Prosto to jest tam? Czy prosto to jest tam? Czy prosto to jest tam? Hmm. Nieładnie tak nie odpowiadać na zadane pytania. Nu, nu, nu. O! Fafik, to nie brzmi dobrze. Fafik, bier ich.
Oh, sorry to burst your bubble, Fred.
O! No. Na spokojnie. O, trochę ich tu jest, ej. O, wow, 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 skąd ty się wziąłeś? What? To było ciekawe.
What a good dog.
O, następni idą. Czekaj, dwururka. Puu, puu. Ej, z niego nic nie zostało. Jak z dwururki strzeliłem, to z niego nic nie zostało. Ej, no. Skąd oni się biorą? Co jest? Dobra, czekaj. Dobrze, że wziąłem tą kiełbasę na później. O! <laughs> Dobry piesek. Pizg! Pizg! Dobry piesek. Uuu, pół ciała rozje... rozwaliło.
Who's my best boy?
Uuu. Cyk. Dobry piesek.
You know, buddy, these guys may be walking lumps of rotting flesh, but honestly, they're not even in the top ten grossest things I've seen in the swimming pool.
O! O! Uwaga, uwaga, uwaga. I pizg! Dla ciebie też coś mam. Tak jest. To jeszcze? Fafik, bierz ją. Bierz ją, Fafik.
Fight 'em.
Dobry piesek.
Oh, hey, everybody, what's up?
Dobry piesek. Dobra, Fafik, ty se tam gryź. Ja idę dalej.
Who's a good little dog? Hmm?
O! A co ci się stało? Jesteś przygnieciony?
Oh, Freddy, I, I don't mean to be rude, but it smells like that car squashed the shit right out of your Like a tube of toothpaste.
Już teraz jesteś zajeba... <laughs> Nie, O, elegancko. Dobra. Fafik, do ataku.
Go get him.
Do ataku, Fafik! Czekaj, trafimy.
Good boy.
trzy, dwa, jeden. Trafiłem! <laughs> Ha! Znaczy, jestem profesjonalistą, oczywiście, że trafiłem. Ja się nigdy nie wątpię. Tak, to, że czasem nie trafię, to nie znaczy, że y, nie jestem profesjonalistą, oczywiście, tak? Dobra, Fafik, chodź, idziemy. U, Fafik, tu ich trochę będzie.
Go get him.
Atak! Bier go tam. Tu ich pewnie trochę będzie, Fafik. Tak jest. Fafik, ja ci pomogę.
Nice shot, me.
Tylko jak trafię. Okej. O. Okej. O, chyba. O. Fafik, czekaj. Fafik. O, o kurde. U, ale dostał. Pięknie. Pięknie polecieli, Fafik. Jeszcze będą lecieć? Bier go, Fafik. Bier go, tak jest.
Go get him.
Dobra. Bier go, Fafik. Dobry Fafik. O. Ręce do góry, bo strzelam. Znaczy tak czy siak strzelam.
Ooh, I am good.
O, jakaś nowa pukawka. Oj. Jakaś nowa pukawka. Będą tu jeszcze. O. Okej, dobrze, Fafik. O. Ej, nie mogę rzucić tej. What? Ej, ej, broń. Co jest? Ej, nic nie widzę. Co się stało?
There's a good boy.
Co tu się stało? Ej.
See you, Fred.
Co tu się stało? Nic nie widziałem. Czarny ekran się zrobił. Nie wiem dlaczego. Andrzej, tak nie robimy. W momencie, kiedy zombiaki idą. O, następny. Gdzie? A, zrzuciłem granat. Cholera jasna. Dobra. Pojedynczo. Dobrze, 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 dobrze. Nie trafiłem dwa razy, ale dobrze. Okej. Dobra, Fafik. Zagryź go i idziemy dalej. Gdzie mój granat jest? Gdzieś tu go opuściłem, tylko nie wiem gdzie. O! Jeszcze, u! No, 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 tak na mnie. No, no, no. No, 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 tak na mnie. No. No. <laughs> Dobra, tu jest jakaś nowa pukawka. Bieremy. Nie wiem, gdzie ten granat zostawiłem. Dobra, ciul w to. Zrobimy sobie nowy. Chodź, Fafik, idziemy. Nie wstawaj, nie wstawaj, Andrzej. Dobry Fafik, dziu, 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 dobry Fafik, dobry Fafik, dobry Fafik.
You take a pet like no problem, right? Not afraid at all. That's a great dog right there.
Jesteś naj, najlepsiejszym psem na świecie. Niu, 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 niu. Tak jest. O, osiągnięcie. Okej. Dobra, Fafik, to teraz idziemy. No i pyk.